Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Agata Witkowska, Instytut Verba Veritatis. Witamy w studio naszego gościa, pana Tadeusza Płużańskiego. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Proszę Państwa, dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, czy dzisiejsze media i media PRL to brat i siostra. Panie Tadeuszu.
Bardzo, bardzo, bardzo ciekawe określenie, bardzo wdzięczne, muszę przyznać i niestety, to trzeba bardzo podkreślić, prawdziwe, no bo to taka jest właśnie geneza, taki jest rodowód przecież w dużej mierze mediów w Polsce. Celowo powiedziałem mediów w Polsce, a nie mediów polskich, tak, bo to jest też właśnie zasadnicza różnica. Możemy to porównać na przykład do Parlamentu Europejskiego. Moim zdaniem są tam eurodeputowani polscy, ale są też eurodeputowani z Polski, tak? <laughs> A to nie zawsze jest to samo, prawda? Bo bardzo często właśnie wydaje się, że reprezentują interes nie Polski, prawda? Czy nie polskie wartości, prawda? Tylko właśnie rozmywają się w tej otchłani europejskiej. A Europa i Polska to jednak są dwie różne kategorie. Oczywiście nie w tym sensie, że Polska nie jest w Europie, prawda? Tylko te wartości, które dzisiaj dominują, a właściwie antywartości, prawda? No to właśnie są wartości europejskie sprzeczne z wartościami narodowymi. Prawda? I tak jest też z mediami w Polsce. Rzeczywiście gro tych mediów wywodzi się wprost z PRL-u.
No właśnie, czy moglibyśmy trochę o tym, jak w czasach PRL-u wyglądały media, jak się kształtowały, jak funkcjonowały?
Te media oczywiście były oparte na kłamstwie. Były to media, co prawda zarządzane z Warszawy głównie, tak, ale de facto z Moskwy. To wszystko było konsultowane. Linia cała polityczna, czy linia propagandowa, bo to były media, które nie opierały się na prawdzie, tylko na propagandzie komunistycznej. Właśnie no, były pod lupą bardzo, bardzo dokładnie sprawdzane przez towarzyszy sowieckich. Prawda? I tutaj rzecz charakterystyczna, która nie jest wyjątkiem, ale proszę spojrzeć na taką postać jak Jerzy Urban. Prawda? Jerzy Urban, który był dziennikarzem, a właściwie propagandystą czerwonych, prawda, komunistów, propagandystą jednym z najgorszych okresów, prawda, w okresie stanu wojennego, mówił rzeczy straszne, kłamał w żywe oczy podczas tych, prawda, konferencji prasowych organizowanych Na Placu Unii tam była, prawda, tam były właśnie organizowane konferencje Urbana dla zachodnich też mediów.
Mhm.
No oczywiście wybielał władzę komunistyczną, swoich kumpli, prawda, swoich towarzyszy. No i to, co na przykład opowiadał o drugiej stronie, czyli opozycjonistach, a szczególnie księżach, no było przerażające, prawda? Usprawiedliwiał zbrodnie, kłamał, że właśnie, że na przykład ci księża, którzy zginęli z rąk bezpieki, to dzisiaj jest bezsprzeczne, prawda? Chociaż niestety nie udało się złapać za rękę tych ludzi, no to jest, ale to już jest inna sprawa, tak? Nasz system ścigania, prawda, jest bardzo ułomny, prawda? I właściwie niewielu zbrodniarzy komunistycznych poniosło odpowiedzialność w związku z tym, ale moim zdaniem taką odpowiedzialność powinien też ponieść Jerzy Urban, tak? Czyli człowiek, który tuszował, który wybielał zbrodnie takich osób jak towarzysz Jaruzelski czy towarzysz Kiszczak, zakłamywał konteksty, prawda? I właśnie mówił, że księża, czy to Popiełuszko, prawda, czy Zych, Niedzielak, czy Suchowolec zginęli z rąk nieznanych sprawców, prawda?
Mhm.
A ci sprawcy byli znani, to są towarzysze komunistyczni, tylko właśnie nie złapani za rękę z imienia i nazwiska, niestety. No, z wyjątkiem tej grupy, która porwała księdza Jerzego, a zapewne już nie zamordowała, prawda, bo jednak no, przynajmniej bliżej jest do tej wersji, że to były przynajmniej dwie ekipy, prawda?
Mhm. Mhm.
I proces toruński, prawda, był swego rodzaju mistyfikacją, ale proszę zauważyć, właśnie tak na tym polegały media komunistyczne, prawda? Oczywiście ten proces został starannie nagłośniony przez media, prawda? I te media mówiły tak, tutaj mamy tych ludzi, prawda, strasznych, którzy zamordowali księdza, a to wcale nie musi być prawda, tak? Ale wróćmy jeszcze na moment do czasów też stalinowskich, prawda?
Mhm.
Bo już wtedy przecież działały media komunistyczne i tak samo opisywały, szczególnie jak procesy były pokazowe, prawda?
Mhm.
Na przykład proces rotmistrza Witolda Pileckiego, prawda?
Mhm.
On był też starannie nagłaśniany przez media, oczywiście w wiadomym duchu, tak, że Pilecki nie jest żadnym polskim bohaterem, tylko jest zdrajcą, kryminalistą i szpiegiem, prawda, działającym na rzecz imperialistów, tak? Ale wracając do Jerzego Urbana, tak, zamiast siedzieć w więzieniu po prostu, prawda, jako współodpowiedzialny za zbrodnię, bo dla mnie przynajmniej propaganda to jest też element współsprawstwa, prawda, szczególnie w tak drastycznych sytuacjach, jak w przypadku Jerzego Urbana.
Mhm.
I co się stało? Pani mówi, prawda, o bracie i siostrze, tak? Jerzy Urban jest właśnie świetnym dowodem na to, jak można nie trafić do więzienia, chociaż się powinno, i dalej funkcjonować na rynku medialnym. Przecież Jerzy Urban jeszcze do niedawna miał swoją gazetę, tak, która też nie śledzę tego, tak, prawda, Nie wiem, czy ten tygodnik, to już nawet nie będę podawał tytułu, żeby tego nie reklamować, tak? To jest tak obrzydliwa sprawa od początku do końca. Tygodnik Urbana, powiem w ten sposób, prawda, oględnie, funkcjonował przez wiele lat tej tak zwanej trzeciej i funkcjonuje nadal trzeciej Rzeczpospolitej, prawda?
Myślę, że funkcjonuje nadal. Mhm.
Coś więcej trzeba powiedzieć, prawda? No właśnie, to jest dowód na to, że nawet nie brat i siostra, prawda, tutaj funkcjonują, tylko te same osoby, <laughs> prawda?
Tylko cały czas jest ta siostra. Ale właśnie chciałam nawiązać do tego, wspomniał Pan o propagandzie. I teraz ja tak jakby cenzura, propaganda. Czy jakby cenzurę nakładamy na media, które mówią prawdę, jakby są pewne treści, jakby, no nie tylko, ale jakby w tym ujęciu, tak? Jakby są pewne treści, które są ocenzurowane. Ale w momencie, kiedy mamy media, które w większości właśnie są mediami propagandowymi, to jakby tam nie ma potrzeby nakładać jakiejkolwiek cenzury, tam nie ma, no bo po co?
No właśnie, to rzeczywiście ma pani rację. To jest taka, znaczy cenzura jest, ale to jest oczywiście taka cenzura wewnętrzna, tak?
Tak, jakby
Podaje się treści już odpowiednio spreparowane.
przygotowane, więc po co nam cenzura?
Tak jest.
No właśnie, więc a jak jest dzisiaj jakby z tym cenzurowaniem tych mediów? Jakby, czy cenzura, z którą my się właśnie spotykamy, czy ona w jakiś sposób ewoluowała do tych czasów współczesnych, do tego, co się dzieje dzisiaj? Czy cenzura jakby jest tylko pewnym ograniczaniem przekazu, czy jakby wybiórczym przedstawianiem treści, czy cenzura jest czymś więcej, czy ona już jakby wchodzi ma takie elementy kształtowania całego obrazu, czy jest taka opinia twórcza, czy to nie jest tak, że ona właśnie uległa jakby w tą stronę tej ewaluacji?
Na pewno tak i to, no to jest dosyć skomplikowany proces, tak? No bo rzeczywiście cenzura istnieje i tutaj się wszyscy zgadzają, prawda? Tylko ta cenzura ma bardzo różne twarze, różne oblicza, różne formy. I właściwie, no właśnie, jeśli powiemy coś o mediach lewicowo-liberalnych, prawda? No to wiadomo, jaki świat wartości, czy też antywartości te media będą przedstawiały, cenzurując tym samym, prawda, wartości które są na innym biegunie, prawda? Czyli wartości, będą dominowały tam wartości kosmopolityczne, prawda? Uniwersalne, zracjonalizowane, prawda? Właśnie na modłę lewicowo-liberalną, kosztem, rzecz jasna, treści polskich, prawda? Treści narodowych, kosztem przedstawiania naszych tradycji, prawda? Sięgania do genezy tych zjawisk, kosztem na przykład naszych bohaterów, prawda?
Mhm.
To będzie gdzieś tam chowane, żeby ten świat całkowicie ujednolicić, prawda? Żeby właśnie, żeby no, co prawda napisać coś, jeżeli mówimy o mediach drukowanych, prawda, papierowych, żeby napisać w dzienniku czy w tygodniku coś po polsku, tak? Ale tu polski często jest tylko język, w którym się, prawda, przedstawia te sprawy, natomiast te wartości są już zupełnie inne, więc oczywiście jest to bardzo głęboka cenzura właśnie sposobu myślenia, świata wartości, prawda?
Mhm.
Ja bym to w ten sposób ujął i rzeczywiście no, gro mediów, właściwie nieważne w jakim kraju, prawda, jest wydawanych, ale treści są dokładnie takie same. Na przykład jakaś gazeta, prawda, w Polsce, jakaś gazeta we Francji, prawda, czy w Stanach Zjednoczonych, prawda?
Mhm.
A żeby było jeszcze ciekawiej, no to bardzo często na przykład dziennikarze, których też no, trudno nazwać polskimi dziennikarzami, tylko znowu powiem dziennikarze z Polski, prawda, na przykład piszą teksty właśnie do tytułów bliźniaczych, prawda, w takiej Francji czy w takich Stanach Zjednoczonych, prawda, czy też są na przykład dostawcami takiej informacji i potem na przykład czytamy w jakiejś gazecie, powiedzmy znowu francuskiej, no, że w Polsce się straszne rzeczy dzieją, prawda, że ludzie wychodzą na ulicę, że kobiety po prostu wszystkie są torturowane wręcz, prawda?
Mhm. Mhm. Wszystkie, wszystkie, wszystkie.
<laughs> Wszystkie. No właśnie, ale ktoś tych informacji dostarcza. Bardzo często są to dziennikarze z Polski, którzy właśnie no, mają już w sobie taki rys, taki gen cenzury, prawda? Wiedzą, co dokładnie napisać, żeby się podobało, prawda, na salonach europejskich, prawda? Ale Polakom to się niekoniecznie musi podobać, prawda? Bo jest to właśnie wyzute z naszych wartości.
A wracając trochę wcześniej, w okresie Polskiego Państwa Podziemnego, tam przekaz medialny, no bo o mediach jakby nie za bardzo możemy tu mówić tak szeroko, ale właśnie ten przekaz medialny, prasa, cenzura, jakich Ta prasa, która była wydawana, no ona nie była ocenzurowana, ale jakich technik używaliśmy, żeby przenieść tę informację? Wiemy, że mieliśmy ogromne drukarnie, które funkcjonowały w podziemiu. Może nam pan powiedzieć coś o tym, jak to wtedy wyglądało?
Może się skupię na jednym tytule, który był szalenie ważny. To był biuletyn informacyjny, tak? Który zresztą do dzisiaj istnieje, żeby było ciekawiej. Wydawany jest przez Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, a nawet przez lata miałem przyjemność i zaszczyt funkcjonowania w tym tytule, a nawet przez moment byłem redaktorem naczelnym <laughs> tego biuletynu i on sięgał wprost właśnie do biuletynu informacyjnego, czyli największej gazety Polskiego Państwa Podziemnego. Tak? To był organ akowski, tak? Organ Armii Krajowej, dziś właśnie Światowego Związku Armii Krajowej, <laughs> prawda? Ale to jest ta geneza. No i była to właśnie gazeta niezwykła, no bo powstająca w okupowanej Polsce. Widać, jak wiele można było zrobić, tak? Właśnie Polacy walczyli zbrojnie, ale nie tylko, prawda? Właśnie Polskie Państwo Podziemne było owocem wszechstronnej działalności Polaków, tak? Przecież tam był i wymiar sprawiedliwości, i szkolnictwo, prawda? A była też właśnie prasa, tak? Prasa niezależna, niezależna od okupanta, prawda? Był to tytuł polski, prawda? Nieocenzurowany <laughs> oczywiście.
W tym okresie jakby cenzura polegała na tym, że my nic nie mogliśmy wydawać, nic nie mogło funkcjonować, a byliśmy tacy, no nie chcę tu używać słowa sprytni, bo to jest daleko więcej, ale byliśmy tak zdeterminowani do tego, że drukowaliśmy swoją gazetę, która... A jak ona była rozpowszechniana? Jak to się działo, że jakby ona docierała tu i tam i na cały kraj była tak na dobrą sprawę rozwożona? Jak to się wyglądało?
Otóż to właściwie się niewiele różni od tego, jak dzisiaj, prawda, <laughs> to wygląda. No bo właśnie w ramach Polskiego Państwa Podziemnego, tego fenomenu na skalę nawet światową, bym powiedział, prawda? Bo to było rzeczywiście polskie państwo, tylko że w konspiracji, prawda? Tajne struktury, prawda? Rząd, namiastka parlamentu, prawda? Wiadomo, że jeszcze były władze przecież na uchodźstwie, prawda? Władze polskie, więc to był, no, te ośrodki władzy, działalności były ze sobą skojarzone, prawda? Natomiast po prostu istniał kolportaż bardzo, bardzo sprawny. Proszę zauważyć na przykład, co się działo w Powstaniu Warszawskim. Przecież też Prasa polska, prawda, podziemna, była nie tylko drukowana, ale trafiała do rąk warszawiaków, prawda? Nawet na zdjęciach widać młodych chłopców czy młode dziewczyny, prawda, biegające po prostu z prasą, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli, ale istniał też poważny kolportaż niezależnie, prawda, od sytuacji powstaniowej. Po prostu określone komórki, prawda, tę prasę rozwoziły <clears throat> po całym kraju, oczywiście z narażeniem życia, prawda, bo to było wszystko zakazane, właśnie ocenzurowane, prawda. Niemcy szczególnie tępili, prawda, polską myśl, polską mowę, ale też polskie słowo, prawda, drukowane. Za to można było stracić życie, prawda, ale Polaków to nie uspokajało, prawda, Polacy dalej nie poddaliśmy się i rzeczywiście ten biuletyn informacyjny, warto do niego sięgnąć, bo ten wojenny, prawda, no to jest dzisiaj też bezcenne źródło informacji, prawda, o tym, jak właśnie Polacy walczyli, jak przeciwstawiali się, prawda, jakie były formy walki z Niemcami, prawda, i jak działało też właśnie polskie państwo podziemne, prawda, jak wiele pozytywnych rzeczy polskich tam się działo.
Nie poddaliśmy się. Mhm.
Jeszcze tutaj warto wspomnieć zapewne o późniejszym okresie, prawda, czyli o PRL-u. Przecież też oprócz tej prasy oficjalnej istniała prasa podziemna, prawda, szczególnie rozwinięta od lat 60. czy 70., prawda. Istniało mnóstwo przecież tajnych drukarni, prawda, które drukowały właśnie niezależne słowo, prawda, i właściwie każdy podmiot opozycyjny miał swój tytuł. Tutaj też nie mamy czasu, prawda, żeby to wszystko omawiać.
Mhm.
Wymienię tylko jeden, prawda, no był tygodnik Mazowsze na przykład, tak, czyli Gazeta Solidarności tutaj właśnie mazowieckiej, prawda, potem powstał tygodnik Solidarność, prawda, więc ta prasa właśnie niezależna od komunistów, bez cenzury przedstawiająca polski punkt widzenia, prawda, punkt widzenia polskich opozycjonistów, to był bardzo ważny element walki właśnie z tą narzuconą przez Sowietów komunistyczną władzą.
Mhm. Tak, my nie tylko zbrojnie potrafimy walczyć, prawda?
Dokładnie. Walka słowem czasami jest nawet dużo ważniejsza.
Tak. Tak, ona trwa przez lata, prawda? Jakby ta informacja, my nie zawsze mamy świadomość, jakie to jest istotne i co to za sobą niesie. To jest często klucz do wielu rzeczy, ta prawda, która buduje, a która też może niszczyć. No właśnie, czy znowu przenosząc się do dnia dzisiejszego, Czy uważa pan, że powinno się karać za to, albo może nie tak, wyciągać konsekwencje od osób, które sieją dezinformację?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Oczywiście są tacy, którzy powiedzą, że no jest wolność, prawda, również słowa, wolność myśli i nie wolno, prawda, właśnie cenzurować w ten sposób, tak?
No właśnie, przepraszam, że przerwę, ale tak jeszcze jakby uzupełniając to pytanie. No właśnie, jakby czy my zupełnie bezkarnie możemy mówić wszystko, mając właśnie wolność słowa, no ale jakby na czym ona polega? Na tym, że my będziemy budować zupełnie alternatywną rzeczywistość, która za pokolenie 2, 3, kiedy nie będzie naocznych świadków, będzie absolutnie sfałszowana?
No właśnie do tego zmierzałem, że nie podzielam takiego poglądu, tak? Zupełnie, że należy karać, że należy nie karać, <laughs> przepraszam za słowo, tak?
Mhm.
Jednak taka kara jest potrzebna. No jeżeli się postępuje brzydko, nieładnie, jeśli się, prawda, grzeszy słowem, prawda, jeśli się kłamie po prostu, taka kara powinna być, no bo to jest grzech, to jest przestępstwo, tak? Zapisane i w prawie świeckim, i w prawie kościelnym, prawda, i w religii, tak?
Mhm.
Nie kłamać, tak? Jest przecież takie przykazanie i ono powinno być stosowane.
No nie bez powodu pewnie w 10 przykazaniach, prawda? Nie mów fałszywego świadectwa.
Otóż to, czyli to jest szalenie ważny punkt.
Bóg wiedział, jaką to ma wagę. Mhm.
Otóż to, więc jeżeli ktoś kłamie, no powinien ponieść konsekwencje, prawda, takiego postępowania, takiego zachowania. I na przykład no, z takich rzeczy ostatnich bardzo się cieszę, że zapadł wyrok właśnie za słowo, tak? Za złe słowo, za kłamliwe słowo, napisane czy też zredagowane przez dwójkę państwa, panią Barbarę Engelking i pana Jana Grabowskiego, tak?
Mhm.
Profesorów, którzy po prostu posłużyli się kłamstwem w książce Dalej jest noc, tak? Próbując przedstawić Polaków jako współwinnych Holokaustu na Żydach, prawda? I te przykłady, które podali, nie wszystkie, tak, ale były tam przykłady całkowicie zmanipulowane. Polakowi, panu Malinowskiemu, tak, przypisali wydawanie Żydów Niemcom, podczas gdy on pomagał Żydom, prawda? I to pomagał bezinteresownie. I tutaj pani Filomena Leszczyńska, prawda, się Jako członek rodziny, prawda? Nie pamiętam tej koligacji w tej chwili, prawda? Ale ona właśnie wystąpiła z pozwem przeciwko tym państwu, tak? I w pierwszej instancji przynajmniej wygrała, tak? Czyli ta dwójka, prawda, naukowców została skazana właśnie za słowo, tak? Za słowo, które było słowem kłamliwym, za kłamstwo. Tylko należy żałować, że tam nie było kary finansowej, bo jestem zwolennikiem tego, żeby właśnie zabolało, to musi boleć, prawda? Kłamstwo musi boleć. Jeżeli kogoś się złapie za rękę, prawda, przyłapie na kłamstwie, to skuteczną metodą jest nie tylko, prawda, powiedzenie skłamałeś, tak, i potwierdzenie tego na przykład w sądzie, ale nałożenie kary finansowej, prawda? Tam było żądanie 100 tysięcy złotych, jeśli pamiętam, prawda?
Tak, 100 tysięcy.
I to by działało wtedy odstraszająco, czyli skutecznie, prawda? I być może następnym razem szanowna pani Engelking i szanowny pan Grabowski powstrzymaliby się od pisania takich bzdur, tak? I preparowania właściwie historii, prawda? Bo oni sobie wzięli tam jakieś, prawda, dokumenty, część na przykład dokumentu, prawda, a drugą część pominęli, bo im nie pasowało już do tezy, prawda, bo chcieli właśnie udowodnić, że pan Malinowski był wstrętnym antysemitą, <laughs> prawda, a takim nie był. Także tak, podsumowując, jestem zwolennikiem karania za kłamstwo.
Dziękujemy bardzo. <laughs> Mam nadzieję, że niebawem spotkamy się po raz kolejny. Dziękuję, że znalazł Pan dla nas czas.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z naszymi kolejnymi gośćmi. Dziękuję, do widzenia.